Siemaneczko widzowie, siemaneczko, siemaneczko. Dzisiaj gramy w Murder Mystery, haha, będziemy, ym, zobaczymy, kim będziemy. Jestem niewinny, dlatego muszę znaleźć szeryfa najlepiej i uciekać przed mordercą. Co to za clown tutaj? Nie grałem, nie pamiętam tej mapki za dobrze. A tu jakiś kolega z kwiatkiem na głowie. Dobra, troszeczkę X P tutaj zakryjemy. O, o nie, to, to jest szeryf czy nie? Goni mnie. O nie. Uciekamy, uciekamy, nie możemy nikomu ufać. Jesteśmy w Murder Mystery, uciekamy. Ła. Szybko. Szybko uciekamy. Dobra. Jesteśmy w dosyć ciekawym miejscu. Dobra. Jest tu dużo graczy, więc... O, mamy go. Mamy tego złoczyńcę. Gdzie szeryf? Gdzie jest szeryf? Dobra, ale... O, zabiła tam. A ja tu na spokojnie się za ścianą chowam. Ona mnie nie widzi. A ja tu sobie patrzę, co robi. No. O, tutaj jakiś kolega biegnie. O, nie pounikał jej. Nie pounikał. Aha. Aha, aha. O cholera, o cholera. Aha, aha, o cholera, o cholera. O cholera, o cholera, o cholera. Udało się jej. No niestety się zablokowałem trochę. Możliwe, że dlatego, że mam grube palce. No, Konradek gra się poblokował. No dobra, no czekamy jeszcze raz na kolejną turę. No może się, może to się uda lepiej rozegrać. E, tutaj zaraz będziemy planszę wybierać, na której rozegramy tutaj gierkę. Ale jeszcze możemy sobie zobaczyć, co tu jest dostępne, tak? Tu mamy skutery wodne, mamy leżaczek, można wiadomo sobie usiąść. No, postać nie chce usiąść, no to możemy sobie postać. Może da się do pontoniku wejść. O, i się można tu popatrzeć na morze, a takie ładne. Tam jest chyba jakiś statek albo budowla. No, także tutaj sobie można na deseczce popływać. Zium, zium, zium. Ale ziemnie surfer. Dobra, tu mamy taką kładkę, żeby się zrobić siop. Taki skok, siop. Dobra, wracamy, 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 bo trzeba potem zdążyć mapkę wybrać, a nie wiem, czy ja dobiegnę z tej plaży. Siop, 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 siop. No, no. A tu co? Co ona ma ze zwierzatka? Zwierzą, zwierzątko. To jest chyba osiołek. Osiołek, koziołek, o, koziołek, matołek i osiołek. No, hopa, hopa. No, gdzie ja jestem?
O cholera. Tam jest jakieś przejście. Gdzie to prowadzi? Coś odkry... O, jakieś hasło trzeba pewnie podać. Hasło to... Okoń. Halo. Hasło, placzki. No, czemu nie działa? Może ona z nim pogada. No, czemu nie działa? Mhm. Chyba się nie dowiemy. O, o, o. Coś nas przenosi. Okej. Niewinni wygrywają. Na pewno, bo widzę, że szeryf jest wyeliminowany. Ale okej, dobra. Może być. Niewinni wygrywają. O, tu mamy jakiegoś Polaka, ale już chyba wyszedł. O, wybieramy mapkę. Szpital trzy, hotel dwa czy workplace. Szpital. Albo nie. Workplace, workplace, workplace. No, workplace. No, wybierz tutaj, koleżanko. Bardzo dobry wybór, bardzo dobry wybór. Dobra, no to gramy. Zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie. Hopa, hopa, hopa. Dobra. Jesteś niewinny. No dobra, czyli nie mogę szaleć i zabijać, nie mogę bronić innej ludności. Muszę sobie radzić z tym, co ma. ma. Oj, oj, zawiesiłem się trochę w mojej mowie, bo nikomu nie ufam. O, no cholera. A, kurczę, no stał tam i stał, ja myślałem, że no nie. Ale zawsze czułem, że on śmierdzi, tak mu spod, spod spódnicy śmierdziało strasznie, takim zgniłym śledziem. Ja wiedziałem, że to on jest zabójcą, ale dałem się nabrać. Dałem się nabrać. Tam jakaś koleżanka stoi. No, niedobrze wam powiem, niedobrze. Ajajaj. O, tu pod palemkami można sobie usiąść. A tu takie beczułki są w ogóle. Aha. Dobra, zobaczmy. No ludzie się tu zbierają na spokojnie. Musimy e, chwileczkę poczekać o jakiś... O, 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 ten zwierzaczek umie się wspinać. Ten zwierzaczek umie się wspinać, słuchajcie. Dobra, normalnie, nie? Jestem parkurowcem. Ciekawe, czy się da na ten daszek skoczyć. Zaraz zobacz. O, o, jakąś mechanikę gry zaraz odkryję. Aha, aha. No. Nawet dobrze mi to wychodzi, nie powiem, że nie. No.
No, ja jeszcze troszeczkę popróbuję i czekam. O, widzisz się, widzisz się, widzisz, wi-, widzisz, widziu, widzisz, widzisz, widzisz. Wszystko się da. Wszystko się da. Trzeba chcieć. Pytanie, czy tam mogę teraz wejść. Hmm, trzeba pomyśleć, jakby tam wejść. Hmm. Może też właśnie tak jak tu. Bo tu mnie do góry podbija. Aha, o, o, już szybciej wchodzę w to miejsce. To dobrze świadczy o mnie, to znaczy, że jestem dobrym graczem. Dobra. Hmm, jakby tam skosić. A ciekawe, czy na te inne chatki da się skosić. Tutaj. Zobaczmy, zobaczmy, bo to kto nie próbuje, ten się nie przekona. Aha, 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 aha. Widzisz, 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 widzisz? Momencik, teraz tu skoczymy. No mia-, miała być gra Murder Mystery dwa, ale wyszedł nam, e, Parkour dwa. No, zdarza się. Czekamy na rozgrzewkę. Mógłbym wam to wyciąć tak naprawdę, ale... Ale nie chcę wam tego wycinać. Później, żeby tak leciało. O, na żywo gramy, tak jakby. Wiecie, o co chodzi. Ja się troszkę tutaj pogadam, ty mnie posłuchasz i jest ten, jest fajnie. Patrzcie, patrzcie, patrz, patrz. Patrz, gdzie ja wchodzę teraz, ty. Ty patrz, gdzie wchodzę. Ja tu wejdę. Ja nie wejdę, ja wejdę. Momencik. Konradek gra, gdzie we-, a wybór mapy chyba jest, nie? O cholera, szybko, szybko wybór mapy, wybór mapy. Wybór mapy. Jak cię, jak cię, biolab. Aha. No nie, bank dwa, bank, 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 pieniążki, pieniążki, tam są pieniążki. No, dobra, idziemy. Aha. Dobra, teraz zaraz będziemy tu rozgrywać tych zawodników. Się nie spodziewają. Dobra, zobaczmy, kim będę. Jestem znowu niewinny. Nie podoba mi się to. To jest ostatni raz, kiedy jestem niewinny, a potem kończę tą nagrywkę. Ja mówię wam poważnie. Ja potem, ja potem wam nagram coś nowego. Z Murder, Murder Mystery. Nie odsuń się, o nie, oj, tamta mi raz już nie zabiła. Jak ktoś się raz zabił, to ja nie ufam. O nie, ona tutaj na mnie patrzy. Się mnie goni. A, Manuś! Cholera! Manuś! A, uciekaj! Kolego, uciekaj, ona Manuś! Cholera jasna. Trzeba tędy. Uch, a nie, gdzie ja jestem? Na... A tu już byłem. O cholera, to na dół. Im niżej, tym lepiej. O, tutaj jest skarbiec jakiś. <laughs> Aha, tu jest złoto. Chyba jakieś papiery wartościowe mi się wydaje. Ważne, ważne papiery tu chyba jakieś są. Dobra, a tu da się otworzyć? Aktywuj. Uuu, Uuu, napad na bank obie, napad na bank. O cholera, napad na bank Murder Mystery. Haha. No, bez noży i pistoletu, okej. Czyli nie wejdą mi tutaj. O cholera. Ale nie ma noża. O nie! O nie! Tam jest ta zła kobieta. Jak to wyłączyć? O cholera! O cholera! A cholera, złapała mnie. Ech. No dzięki, widzu, że ze mną wytrwałeś w tej przygodzie. Spróbujemy jeszcze raz w nowym odcinku to rozegrać, może lepiej mi pójdzie. To, że w tym mi nie poszło, nie znaczy, że jestem słaby, także się nie zniechęcaj, bo jestem za... zajebistym jestem zawodnikiem, mówię ci, nie zniechęcaj się, widzu, ja tu jeszcze rozegram to jak należy, zobaczysz. Na Death Penalty nagrałem, to też tam na początku nie dałem rady, a potem widzisz, widzisz, a potem widzisz było, nie, że wygrałem, drogi widzu. No, także dzięki, że obejrzałeś ten odcineczek. Mam nadzieję, że ci się podobał. Jak coś, to do zobaczenia w następnym. Na razie!